Witajcie w piękny, słoneczny kolejny dzień. Mogę już Wam pokazać efekt pracy, bo i tutaj, i tutaj nie ma już tych polimerowych płytek. Jeden solar już jest. Chciałem Wam pokazać przy drugim dokładnie, jak to wygląda. No mniej więcej e, tak to będzie. Tutaj jeszcze przyjdą trzy. Tak to będzie wyglądało docelowo. Dotarliśmy na pomost, można powiedzieć molo. Tak tu się prezentuje. Kaczki tutaj, o patrzcie, koń w wodzie. Moja żona też. Jak szła, to patrzyła na budki i mówiła, ale bym sobie zjadła gofra. Mąż załatwił. Będzie gofr. U was to dosłownie kilka sekund. U mnie pół dnia, ale jestem. I tak. Solary już tutaj czekają. Zaraz je rozpakujemy i zobaczymy, czy wszystko z nimi ok. No i potem oczywiście papier ścierny. Tutaj jeszcze wziąłem coś takiego jak zmywacz do kleju. Zobaczymy, czy się przyda. Jest aktywator, są sikaflexy, są też rękawiczki. Tutaj jest pleksa. No i też przypomniało mi się, że ta pleksa jest wyższa od tej, która jest na dachu. Więc decyzja jest taka, że zrywam tą starą, zakładam nową. No i tyle. Biorę się do pracy, więc jeśli Was to interesuje, to zobaczcie, jak będzie wyglądał montaż nowych solarów. Jak możecie zobaczyć, solary całe i zdrowe, nic im nie jest. Teraz co? Bierzemy nożyk. O, po tym się świetnie pracuje. Pewnie są różne inne marki też do tego, które się nadadzą. No i co? Wchodzimy i pozbywamy się tych starych pleksy. Tak jak mówiłem, zdecydowanie jest ich za dużo. Ja bym zostawił skrajne ewentualnie i tego środka nawet bym nie dawał, może ze dwa tu i tu. Więcej nie, prawda, nie trzeba. To pokazuje doświadczenie, no ale wiadomo, człowiek zawsze nadgorliwy. Lepiej oczywiście, jak to się lepiej trzyma, no ale potem jest więcej pracy przy tego ściąganiu, więc biorę się do roboty. Mogę już Wam pokazać efekt pracy, bo i tutaj, i tutaj nie ma już tych polimerowych płytek. Teraz oczyszczam cały czas z tego kleju. Mam coś takiego, zmywacz do kleju. Popsikałem to jakieś dziesięć minut temu i niby to teraz powinno po prostu zejść, ale widzę, że czy to coś pomogło? Chyba niewiele.
No ale widzicie, muszę to poczyścić, potem jeszcze będę musiał posprzątać to wszystko, co spada. Ładnie tu pozagrabiać, żeby nie zostawiać bałaganu. Więc biorę się dalej z tym do roboty. Włączę się pewnie, jak to zrobię, no bo tutaj nic interesującego dla Was tak naprawdę nie ma. No trzeba zerwać i oczyścić jak najlepiej tą powierzchnię, żeby jak najlepiej nowy aktywator i klej trzymał właśnie do dachu. Muszę obiektywnie stwierdzić, że ten środek, który Wam pokazywałem do usuwania kleju, działa. Może nie tak, jak opisuje to e, tutaj producent, który mówi, że potem należy tylko to e, przetrzeć e, tą powierzchnię i powinno wszystko się schodzić i się rozpuszczać, ale z tym nożykiem e, i kiedy to jest mokre, to nie może wyschnąć, to jest kilka minut, ale e, ja teraz mam dosłownie tutaj e, popsikane przed chwilą i zobaczcie, jak sobie to fajnie działa. Praktycznie bez użycia siły cały klej w takich fajnych warstwach odchodzi, więc obiektywnie jest lżej. A skoro jest lżej, no to myślę, że warto rozważyć zakup właśnie takiego preparatu, jeśli klej będziecie usuwać. Jak możecie zobaczyć, Sika już nabity i przygotowany do działania. Jeszcze tylko ostatnie odtłuszczenie tej powierzchni. Jest zrobiony papierem, jest zebrany ten klej tak jak, tak jak się dokładnie dało. Są już pocięte e, polimerki, one będą ułożone te węż, te krótsze będą tutaj, a te dłuższe, już Wam pokazuję, one będą tutaj. Zaraz sobie będę jeszcze wszystko przymierzał, tylko muszę włożyć solara. No i jak poprzyklejam, to Wam pokażę. Oczywiście jeszcze będzie poza tym bardzo ważna rzecz, można dawać oczywiście ten czarny podkład, ale on już tutaj jest, więc ja go, że tak powiem, trochę wykorzystam. Ale jeszcze jest tutaj, o, taki aktywator właśnie do klejów Sika. On naprawdę też się bardzo dobrze sprawdza. Jak możecie zobaczyć, jeden solar już jest. Chciałem Wam pokazać przy drugim dokładnie, jak to wygląda. No mniej więcej e, tak to będzie. Tutaj jeszcze przyjdą trzy. Tak to będzie wyglądało docelowo. No i na to potem oczywiście odtłuszczony i e, zrobiony aktywatorem panel, który tam czeka w swojej kolejce. E, no i będzie koniec, ale muszę Wam powiedzieć, że kurczę, za dziadostwo sprzedają. Kupiłem dwa i oba się zepsuły, te pistolety. Ten Sikaflex bardzo mocno, dużo siły wychodzi. Wiem, że są automaty, no ale zdecydowanie droższe. Ja to potrzebuję w sumie na teraz i pewnie już nie będę tego potrzebował. No więc jeszcze muszę jechać szybko do Castoramy. Jest siedemnasta trzy do osiemnastej. Teoretycznie jest słońce, więc zawijam się, szybko lecę, wracam, kleję, przyklejam, dociążam i fajrant. Witajcie w piękny, słoneczny kolejny dzień. Ostatni, jeśli chodzi o remont, i będziemy ruszać dalej. Najpierw pokażę Wam, jak tutaj ta moja konstrukcja wygląda, która podtrzymuje to wszystko i dodusza.
Żebyście widzieli. Zaraz będę to wszystko ładnie zdejmował. I później jeszcze tylko zrobimy tą końcówkę pomiędzy przyczepą a samochodem. Ona ma już dwa lata i tam delikatnie te e, ząbki się wyrobiły. Zaraz Wam to wszystko pokażę, ale najpierw pozdejmujmy i zobaczmy, czy wszystko się trzyma i działa. Widzicie ten uśmiech? To znaczy, że solary w pełni gotowe. Tak prezentuje się wersja ostateczna. Rzućcie sobie okiem. Wszystko ładnie i pięknie. I teraz, pomimo że jest cień, mamy pięćdziesiąt siedem watów, czyli cztery ampery. No więc jest naprawdę wszystko dobrze. Sprawdziłem każdy po kolei, więc jest wszystko w porządku. Już nawet dzisiaj sto dwadzieścia watów, pomimo że tu cały czas coś przeszkadza, albo mur, albo lampa, więc jest fajnie. Jeszcze tylko jedna rzecz została, zanim wyjedziemy. Już jedną złączkę zrobiłem. Pokażę Wam. Musiałem ją wymienić. O, pięknie zabezpieczona. To jest ta złączka, która z samochodu, jak widzicie tam na haku, też zaraz będzie wymieniona. Ona po prostu się zużyła. Zobaczcie zresztą, jak ona, o, jak ona już wygląda. Tutaj cała porysana, poniszczona. Też było zabezpieczone, żebyście nie mówili, e, że nie myślałem o tym. Wszystko będzie zrobione zgodnie ze sztuką. Skręcamy, robimy jeszcze przy aucie, kończymy. Potem krótkie sprzątanko, jadę po rzeczy, pakujemy się i ruszamy. Końcówka zrobiona przy aucie, przy przyczepie. Wszystko poukładane, posprzątane, pochowane. Jadę wyrzucić śmieci, zabrać resztę rzeczy, wziąć oczywiście Izę, pakujemy się i ruszamy dalej. A gdzie? Zobaczycie w dalszej części tego materiału. Ogarnięci, wykąpani, spakowani, możemy wyjeżdżać. Jak mówiłem w poprzednich ujęciach, na początek wyjdziemy gdzieś blisko, prawdopodobnie tutaj nad jezioro do Boszkowa, żeby zobaczyć, że wszystko już działa, wszystko co potrzebujemy mamy. No i będzie można ruszać w dalsze przygody. Jesteście gotowi? Bo my tak. Woda uzupełniona, gaz zatankowany. No dzisiaj naprawdę sporo, bo dwadzieścia jeden litrów weszło do butli, to znaczy, że była całkowicie pusta. No ale przynajmniej mamy ją teraz już całkowicie pełną. Zostało jeszcze tylko zlać toaletę, ale nie zrobimy tego tu, tylko zrobimy to już na trasie. No i kierujemy się na Boszkowo. Taki jest plan, tam troszeczkę sobie pospacerujemy, pozwiedzamy, co nieco Wam pokażemy. A jeśli pogoda dopisze, to może i coś nawet poszukamy, bo jakieś skarby pewnie można by tam znaleźć. A w Lesznie, moi drodzy, jak możecie zobaczyć, poza lotniskiem, na którym startują samoloty, latają paralotnie, są też jeszcze owieczki. Dosyć słynne, tutaj wyjadają Pas startowy, <laughs> można by tak powiedzieć. A te teraz są ogolone, łyse owieczki w Lesznie. Tak się prezentują. Sporo. No tam nawet była jakaś czarna owca. Tam też jeszcze, nie, tam jakiś pies chyba, co? Tak, tam pies chyba pilnuje. No, sporo tych owieczek, ale to chyba najbardziej ekologiczne koszenie trawy, jakie można sobie wyobrazić. Dobry pomysł swoją drogą. Słoneczko pięknie jeszcze świeci, a my już na miejscówce. Zaparkowaliśmy sobie tutaj ładnie na parkingu. Tak to się prezentuje. Pójdziemy jeszcze sobie na spacer. Dzisiaj raczej nic już szukać nie będę, ale jak będą jakieś ładne widoki, to na pewno Wam to ponagrywamy. Tutaj już kiedyś nas widzieliście. W jednym sezonie byliśmy dokładnie po drugiej stronie, bo w sezonie tutaj stanąć to graniczyłoby raczej z cudem i ten parking robi się też płatny. Po sezonie można, jak widzicie, bez problemu miejsc parkingowych nie brakuje. Poza jednym z najczystszych jezior w Wielkopolsce, poza pięknymi lasami, w których na pewno znajdziecie mnóstwo grzybów, można też tutaj popływać mniejszymi łodziami, ale jeśli ktoś lubi tego typu wypoczynek, znajdzie to wszystko na jeziorze Domenickim. Chyba dobrze to powiedziałem, jeśli źle, to tutaj się poprawię. W każdym razie Boszkowo. To chyba wszyscy w Wielkopolsce znają.
Mam nadzieję, że ujęcia z drona się podobały. To teraz zobaczcie ujęcia z ziemi, tuż z nad tafli jeziora. Czyściutkie, jak mówiłem, nawet do czterech metrów może mieć przejrzystości. Jedno z nielicznych, to też już mówiłem, jeśli chodzi o taką czystość. No i pięknie się to prezentuje, chociaż jeszcze te drzewa bardziej zielone niż takie, powiedziałbym, jesienne, kolorowe barwy. A mamy już dwudziestego października. Dotarliśmy na pomost, można powiedzieć molo. Tak tu się prezentuje. Kaczki tutaj, o patrzcie, koń w wodzie. Konik w wodzie. A tu pan kaczka płynie. Panie kaczko, dokąd pan płynie? Goni panią kaczkę, bo tam płynie pani kaczka. A tak prezentuje się plaża. Tam jeszcze kilka innych koników. Także można sobie tutaj pojeździć. Pełna rekreacja, trzeba by rzec. Ale fajnie. Jutro może tutaj poszukamy złota. Ale to wszystko zależy od pogody. Jednak w Boszkowie nie wszystko jest po sezonie zamknięte. A o tym rozmawialiśmy, że jednak gdyby coś było otwarte, to ruch by był i naprawdę sporo ludzi tutaj korzysta z bistra i kafe.
Ambrozja.
Moja żona też. Jak szła, to patrzyła na budki i mówiła, ale bym sobie zjadła gofra. Mąż załatwił. Będzie gofr. To jest trochę przykre, że główna plaża została odcięta, odseparowana, bo przejścia, jak widzicie, nie ma. A przy tej smażalni przed chwilą przechodziliśmy i tam niestety nie przejdziemy, bo jest zamknięta brama. To oznacza, że ta część jeziora Dominickiego, tak? Dominickiego jest niedostępna dla szarych żuczków. Tylko ci, którzy tutaj w hotelu są, bądź też w restauracji, pewnie mogą na tą plażę się przebić. No w sezonie tutaj, z tego co pamiętam, piętnaście złotych chyba, tak? Za wejście. Więc w sumie sporo. Tamta plaża Darmowa wydaje mi się bardziej interesująca, chociaż tych plaż tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. O to martwić się nie musicie, jeśli tutaj kiedyś przyjedziecie. I tu jest ta brama, którą niby można wchodzić, ale niestety nie wejdziemy. Tu też wszystko pozastawiane. No nic, wracamy do naszego domku. Wróciliśmy do przyczepy, teraz sobie poleniuchujemy. Trochę YouTube'ka, wybierzemy sobie jakiś film albo serial na wieczór. Będzie oczywiście jeszcze kąpiel, grzanie wody. No i to wszystko, co trzeba zrobić mieszkając w przyczepie. Ale oboje stwierdziliśmy jedno, brakowało nam tych wyjazdów. Mam nadzieję, że Wam również. To niby kilka dni, a jednak e, dzięki takim przerwom można zatęsknić, bo głodny podróżowania jestem bardzo. Ale jeszcze się z Wami nie żegnam, bo jak już będzie dopiero wieczór i będziemy sobie leżeć, to powiemy Wam dobranoc i do zobaczenia. Głowa ogolona, ciało umyte. Nie pozostało nic innego, jak miło spędzić resztę wieczoru. Będzie kinowo, będzie rozrywkowo, więc i Wam życzę miłego wieczoru, dobranoc i do zobaczenia jutro rano.